Witam Państwa. Tematem mojego dzisiejszego wystąpienia będzie upadłość konsumencka. Państwo niewątpliwie spotykacie się z tym pojęciem o upadłości spółek, upadłości przedsiębiorców. Mówi się bardzo wiele i mówi się często bardzo źle, ale to niekoniecznie jest taka, to zła instytucja. Obowiązuje ona, ona w polskim prawie już od tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku, prawie handlowym, gdzie mówi się o prawie upadłościowym i prawie naprawczym. Proszę Państwa, ja będę mówił o postępowaniu upadłościowym wobec osób fizycznych nie prowadzących działalność gospodar- działalności gospodarczej. Znana jest instytucja upadłości osób prawnych, upadłości spółek. Ta instytucja wobec osób nieprowadzących działalności gospodarczej, zwana instytucją upadłości konsumenckiej, jest nową instytucją. Ona została wprowadzona do polskiego prawa w dwa tysiące trzecim roku, dostosowując nasze rozwiązania prawne do postanowień prawa unijnego. Proszę Państwa, i ona, ta instytucja, te procedury różnią się nieco, albo nawet powiedziałbym w znacznej części od prawa upadłościowego dotyczącego podmiotów gospodarczych. Proszę Państwa, kto? Otóż zdarzają się w naszym życiu takie sytuacje, gdzie w sposób niezawiniony staliśmy się osobą zobowiązaną, osobą, która nie może spełnić swoich wierzytelności. Bierzemy często kredyt w banku, kredyt, który jest na granicy naszych możliwości. Często, bo zdarza się, że chorujemy, zdarza się, że ktoś w rodzinie zachorował, zdarza się, że działalność, którą prowadziliśmy, przestała być działalnością opłacalną. Zdarza się, że pracownik zostaje zwolniony z pracy i biorąc kredyt nie jest w stanie spełnić następnie spłat tych kredytowych dla banku. W takiej, w takich sytuacjach, ja tu mówię z pewnym uproszczeniem, ustawodawca polski przewiduje możliwość takiej upadłości konsumenckiej. Otóż ta upadłość konsumencka, powiem tak na wstępie, może być przeprowadzona jedynie raz w życiu każdego z nas. Nie jest to instytucja, która nas zwalnia od długów. Wprost przeciwnie, jest to ta instytucja, która stara się zaspokoić wierzycieli w najwyższym stopniu, ale jest to ta instytucja, która daje temu konsumentowi, czyli nam, daje możliwość dalszego życia norma-, w normalnych warunkach, bez zadłużeń, bez zobowiązań, które w innym przypadku no, ciągną się do naszej śmierci, a często przy spadkobraniu, przy przyjęciu spadków, także i spadkobiercy są zobowiązani do spłacania długów swojego ojca, dziadka, męża, żony. Proszę Państwa, otóż y, Jeżeli Państwo będziecie chcieli sięgnąć do szczegółów tej instytucji, to jest Dziennik Ustaw z dwa tysiące trzeciego roku, numer sześćdziesiąt, pozycja pięćset trzydzieści pięć. Tam możecie Państwo znaleźć właśnie te roz-, to postępowanie, tytuł piąty. To artykuł czterysta dziewięćdziesiąt jeden prim i następne, prawda, są tu w kolejności, podają te kwestie związane z tą upadłością konsumencką. Proszę Państwa, kto może złożyć taki wniosek o upadłość konsumencką? Otóż wniosek o upadłość konsumencką, inaczej niż przy upadłości przedsiębiorcy, tu u-, wniosek taki może złożyć sam upadły, czyli ten dłużnik, czyli my możemy tylko i wyłącznie taki wniosek złożyć. Nie może złożyć takiego wniosku nasz wierzyciel, bank na przykład. Czyli to jest pierwsza, jak gdyby różnica pomiędzy jedną i drugą upadłością. Może o, nie będę mówił, prawda, tu o tych już różnicach. Otóż z chwilą, gdy taki wniosek wpłynie do sądu, sąd niezwłocznie zwraca się do naczelnika Urzędu Skarbowego o udzielenie informacji o tym dłużniku. Tak, o tym, czy w ciągu ostatnich pięciu lat przed złożeniem wniosku o ogłoszenie upadłości zgłaszał fakt dokonywania czynności prawnych podlegających opodatkowaniu. Zasięga informacji w Krajowym Rejestrze Sądowym, czy dłużnik nie jest uczestnikiem spółek handlowych. Czyli mówiąc inaczej, naczelnik Urzędu Skarbowego albo sąd, także pośrednio albo bezpośrednio starają się ustalić, czy nie posiadamy innych dóbr materialnych, z których można by tą, te nasze zobowiązania spełniać. Otóż sędzia może, sędzia komisarz wstępnie wyznaczony przez sąd, może ustalić, że tym syndykiem w tej sprawie będzie, to znaczy może, że likwidację masy majątku przeprowadzi sam zobowiązany pod nadzorem syndyka. Otóż sąd składa wniosek o, o ogłoszenie upadłości, jeżeli, przepraszam, sąd oddala wniosek o ogłoszenie upadłości, jeżeli niewypłacalność dłużnika nie powstała wskutek wyjątkowych i niezależnych od niego okoliczności. Czyli, proszę Państwa, to nie może być celowe zadłużenie się, aby następnie ogłosić upadłość konsumencka, ale muszą to być takie zdarzenia, które zaliczyć możemy do wyjątkowych i niezależnych, prawda, od nas. Na przykład zostaliśmy pozbawieni pracy, ale nie z tego powodu, że sami złożyliśmy taki wniosek o, o zwolnienie z pracy, bądź też na skutek jakiejś kary, prawda, wykroczenia pracowniczego. Zakład pracy został rozwiązany, tak, został zlikwidowany i nie mamy pracy, która nam pozwalała do tej pory na spłacanie naszych długów.
Czyli jest to kwestia bardzo istotna, proszę Państwa. Następnie sąd oddala także wniosek o tą upadłość konsumencką, jeżeli już było w stosunku do nas prowadzone, bądź jest prowadzone inne postępowanie upadłościowe. Jeżeli prowadzono tą upadłość według innych tytułów, na przykład ta upadłość przedsiębiorcy. I jeżeli czynności prawne dłużnika zostały prawomocnie uznane za dokonane z pokrzywdzeniem wierzycieli, czyli w tych innych postępowaniach sądowych bądź postępowaniach upadłościowych wystąpiła nasza wina w stosunku do innych naszych wierzycieli. Proszę Państwa, cóż następnie? Sąd żąda przedstawienia w tym wniosku o upadłość, przedstawienia całego naszego majątku albo wykazania się dokumentami, które wskazującymi, że wykonujemy należycie do tej pory nasze zobowiązania, czyli że spłacamy na przykład raty kredytowe bądź pożyczki od innych kontrahentów, że płacimy alimenty, które nam zostały zasądzone i tak dalej, i tak dalej. Proszę Państwa, jak, jak, jakie są procedury i do czego ta upadłość konsumencka zmierza w każdym przypadku? Otóż sąd, syndyk zmierza do tego, aby zlikwidować majątek upadłego konsumenta. Wszelki majątek, jaki ten upadły konsument posiada. Czyli także zmierza do sprzedaży naszego mieszkania, naszych działek, naszych nieruchomości, likwidacji naszych kont. Także obejmuje swoim, jak gdyby swoim nadzorem otrzymywane wynagrodzenie bądź inne, prawda, należne nam pieniądze za, z różnych tytułów, na przykład wynalazcze czy autorskie. Czyli Państwo zadacie pytanie, w jakim celu sąd to robi. Bo sąd, bo syndyk będzie sprzedawał te nasze aktywa, nasze nieruchomości, nasze mieszkanie i tak dalej. Państwo powiecie, co to za upadłość konsumencka i czemu ona służy. Otóż służy ona przede wszystkim zaspokojeniu w maksymalnym stopniu państwa czy naszych wierzycieli, wierzycieli upadłego. Czyli to sprzedane mieszkanie, to wynagrodzenie, te inne posiadane przez nas aktywa finansowe, majątkowe są spieniężane w drodze licytacji. Często się zdarza, że ta sprzedaż odbywa się z pokrzywdzeniem, prawda, tego upadłego. Proszę Państwa, ale jak żyć w takiej sytuacji, skoro wszystko nam zostanie zabrane, sprzedane w majestacie prawa? Otóż sąd ma obowiązek pozostawić upadłemu z tej uzyskanej kwoty ze sprzedaży jego majątku kwotę pieniężną odpowiadającą wielkości czynszu mieszkaniowego na okres dwunastu miesięcy. Czyli otrzymujemy pieniądze na wynajem mieszkania, bo nasze mieszkanie zostaje sprzedane, na okres dwunastu miesięcy. Średnio należne nam właśnie y, mieszkanie, czyli w zależności od naszej rodziny, y, wielkości rodziny. Pozwala to na kontynuowanie pracy, na spłatę y, części zobowiązań, ale z tego majątku najczęściej nie da się spłacić wszystkich wierzycieli i wszystkich należnych im kwot. Zatem sąd w postanowieniu, po sporządzeniu listy wierzycieli, po spłaceniu częściowo tych wierzycieli, ustaleniu proporcji, w jakich oni zostaną zaspokojeni, pozostała należna kwota wierzycielom jest najczęściej przez sąd umarzana, czyli nie spłacamy całości wówczas tych naszych zobowiązań, spłacamy jedynie ich część, a pozostała kwota jest umarzana, co pozwala nam na rozpoczęcie, powiedzmy sobie, normalnego życia bez ciążących na nas zobowiązań finansowych. Z konieczności, proszę Państwa, zastosowałem tu pewne skróty w przedstawieniu tej instytucji konsumenckiej. Jest to instytucja nowa, która i w orzecznictwie nie doczekała się do tej pory wielu, wielu orzeczeń Sądu Najwyższego, ale jest to instytucja, która pozwala nam na normalne funkcjonowanie. Zainteresowanych odsyłam do strony takiej internetowej w w w kropka słaby małymi literami kropka p l. Tam Państwo znajdziecie więcej informacji nie tylko na ten temat. Tym razem dziękuję Państwu.